Cześć, cześć, witamy. Witamy, cześć, cześć. Yy, teraz wam pokażę na live fajne jedzonko, będę testował takie fajne rybki do zjedzenia. Cześć, witaj. Hmm. Teraz będę testował. Przyniosę to jedzonko. Dobra, na ciepło. Tu jest takie fajne jedzonko mam. E, tutaj jest fajne jedzonko. E, takie fajne jedzonko. O, teraz będę je testował. To są takie fajne rybki fajne. Do tego sobie właśnie dam właśnie takiego właśnie sos, sosik pikantny. Taki fajny sosik. O. To jest taki sosik pikantny. Teraz sobie tutaj tak damy. Mm. Zajadamy. Naprawdę to jest rewelacja. Mm. Takie pychota, że aż palce lizać. Tutaj sobie na taką kolacyjkę właśnie zrobiłem. O. Bardzo jest fajne, pikantne. Każdemu polecam. Dobra rzecz. O. Tego mam właśnie dużo, bo tutaj właśnie se tego nasmażyłem. Tego jest tutaj nasmażone. Ale to tak sobie troszkę tam, trochę tak se nasmażyłem. Ale tego jeszcze mam na jutro. Mm. Mm. Pychota. Tutaj taka herbatka. Mm.
Tak sobie właśnie teraz zajadam na kolacyjkę. Dobra sprawa taka. Sobie zajadam. Jestem zadowolony. Niedługo sobie gdzieś tam może gdzieś pojadę. Coś tam pozwiedzam. Hmm. To sobie zajadam. No. To jest takie fajne, pikantne. Hmm. Hmm. Tutaj sobie oddaję. Myk. Fajne. Hmm. To jest takie w środku takie jak jest z takim fajnym nadzieniem. Fajnie taką z polewą. Fajne. I to się la, tak sobie zajada. Myk, ciach, jem. Także ktoś jest zainteresowany, naprawdę tego te, to jest taka rewe, rewelacja. Warto takie coś zjeść. No. O. To jest takie pikantne, ale troszkę takie bardziej smaczne. Naturalne. Mm. Sobie zajadam. Ciach. W tym takim pikantnym raz. Jest. Zapraszamy wszystkich tutaj na live'ika. Ktoś by chciał wesprzeć, zapraszam. Oglądajcie mnie tylko na co dzień, w, w soboty lub w niedzielę. Kto jest zainteresowany.
Także to jest dobra rzecz. Fajna, ciekawe, dobra jakość. O, widzicie? To jest jeszcze taki, taka polewa. Także tutaj zapraszam Was na mój kanał. Możecie mnie obejrzeć. I lubię podróże. Lubię podróżować wszędzie. Hmm. Cześć, witaj. Tak sobie fajnie zajadam. Z takim sosik. No jest pikantne, ale dobra jakość. Cześć, cześć, witaj. Jestem z powrotem. Tam musiałem sobie podkręcić, bo... Mm, i tak sobie zajadam. Mm.
Ktoś by chciał może sobie też takie coś. Tego z taką z polewą, fajnie. Podpieczone takie fajne mięsko to jest. Ciach. Witamy, cześć wszystkich. Teraz właśnie tak jak mówiłem. Teraz będzie jakiś, wiadomo, boks. Rękawiczki i do przodu. Witaj, cześć. Cześć, cześć. Witamy, witamy. Tak sobie właśnie teraz zajadam. Witamy wszystkich na czacie. Kto chce wysłać jakąś naklejkę, to zapraszam. Nie, nie. To się całkiem inaczej będzie, będzie odbywać. Pierw treningi, potem walka. Tak, tak. O to chodzi.
Także wiecie, to znak zapytania. Klikamy w ekranie, klikamy. Kto chce wysłać jakąś naklejkę, to zapraszam. Taki fajny sosik. Fajny, profesjonalny i teraz. Cześć, cześć, witaj. E, nie, nie, to tak e, wystarczy. Hmm. Chcecie ze mną tak porozmawiać, to można zrobić wspólnego, można live'ika. To będzie tak na lepiej. Dzięki serdecznie, pozdrawiamy. Witamy, witamy, cześć. Zajadam sobie kolacyjkę i tak jak widzicie. Taki fajny, rozmaity sosik i tak to jest.
Macie jakieś pytania, to można śmiało się tam do mnie odezwać. Jak ktoś by chciał, chciał wrzucić jakiegoś donate'a, to, to z miłą chęcią zapraszam, nie? Hmm. Bo to jest po prostu... Chyba że ktoś się ze mną połączy, to wtedy tak. Że ktoś się tam połączy ze mną na live'a, wtedy nie ma sprawy. Można śmiało ze mną porozmawiać. Tak, oczywiście. O, e, kto to tam? Witaj. Nie. Nie, już nie jesteśmy. Jestem sam. Już nie jestem, bo po prostu y, ten związek to rozwaliła sąsiadka. Teraz jestem sam i sobie daję radę. I po prostu sobie, po prostu teraz sobie w trakcie yy, sobie teraz gdzieś taką fajną, dorywczą pracę i będzie ok. Także tak to jest. Dużo jest takich rzeczy właśnie, że, że ja osobą jestem zaradną, potrafię sobie coś fajnego znaleźć. A są tacy, że tego nie rozumieją.
Ale słuchaj, wystarczy, że... Słuchaj, masz jakieś pytania, to wejdź tutaj na live'a i możemy tu razem porozmawiać. Po prostu e, takich tematów to ja wam nie udzielę. Wystarczy, jak ktoś wejdzie tutaj ze mną, ze mną będzie tutaj na tym live'ie rozmawiał, to będzie całkiem inaczej. Ponieważ chcecie tam obejrzeć jakieś takie dalsze moje filmy, to zapraszam tutaj na mój kanał. Będzie też i gotowanie, i takie właśnie, yy, czasem będą piosenki. Ale to po prostu no, kwestia jest taka, że zawsze coś ciekawego będzie. O, tak powiem. Tego się nie uniknie. No. Trochę gadżetów, trochę takich yy, będzie piosenek. Także warto coś tam, wiesz, zawsze coś się tam naszykuje. Fajnego, takiego śmiesznego. Witaj, cześć, witamy kolegę, witamy wszystkich na czacie. Cześć, cześć. Witaj, cześć. No, u mnie wszystko dobrze jest. Teraz, tak jak mówiłem, szykuję się do walki. Trochę trzeba, wiadomo, być, treningi musi być tak właśnie po prostu środkowe, fajne i rozgrzewka musi być i żeby to jakoś coś się działo, no. No. Trochę trzeba poćwiczyć, mieć trochę takie, wiadomo, no. Musi być po prostu fajna figura.
Hej, witaj. Y, z- Chcesz coś się zapytać, to proszę, y, można tam na priv napisać, czy tam połączyć się ze mną też na live'a. To można sobie zawsze porozmawiać. Y, Tak, tak. Y, Witaj, cześć, cześć. Y, Dziękuję serdecznie. <clears throat> Słuchaj, y, to to co będzie, to będzie. To, to nie, nie można tak już kogoś oceniać. Po prostu. To każdy robi, jak uważa. Każdy po prostu wiadomo, no. Ja mogę, wiesz, wszędzie. Mogę układać towary, czy tam wszędzie. Ja się tam się pracy nie boję, ja tam wiadomo, no. Ja zawsze jestem przygotowany, że można coś tam, wiadomo, coś tam układać. No, to do tego trzeba mieć talent. Witamy, witamy, cześć. Tego to, do tego to nie wiem, czy jeszcze z kim będę walczył. To to się to wiesz, nie ma co martwić. S- s- Wszystko trzeba na spokojnie, żeby to miało, to wiadomo, no. Do przodu trzeba iść. Cześć, cześć. Tak musi odpowiadać po prostu, żeby no. Także ja wam powiem tak, y, ktoś by chciał jakieś po prostu tam wiadomo, obejrzeć sobie tam jakieś takie o, to mo zapraszam tutaj na moją stronkę fajną. I też takie fajne i są takie i ciuchy i tam mam różne takie o. Teraz na drugim live'ie wam pokażę fajne kubki profesjonalne z czapeczką.
Bo teraz czekam, bo teraz wiadomo, no, w trakcie jest tego robienia. Tam się wszystko robi. Tak. I to jak już będzie zrobiona ta czapka i kubeczek, to ja wam pokażę tutaj na live'ie i, i tyle. Cześć, witaj. Także mówię, ja zawsze tam mam takie, o, wiadomo, no takie. Pokażę wam nowe gadżety za niedługo. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to można do mnie, mnie można znaleźć tam na tym, na, mam swoją stronę i tyle. Można napisać komentarz, ja wam mogę napisać, jak ta strona się nazywa i zawsze coś tam można takiego kupić fajnego. Jeśli ktoś jest zainteresowany, nie? Witaj, witaj. No ale wiesz, to słuchaj. Już sobie tam pokażę ci tą czapkę i tą te właśnie kubeczek, to sobie zobaczysz i tam to, to wszystko będzie na tej samej stronie, nie? No. Także wiesz, to, to, to wiesz, to tak, wiesz, jak komuś się spodoba, to wiadomo, nie? Witamy, witamy. Cześć, cześć. Hej, hej. Także, także tak to jest niestety, no. Po prostu no, coś tam zawsze ciekawego u mnie zobaczycie. Takiego, że wiadomo, no. Można się pośmiać, pożartować. Także zapraszam Was do następnego live'a. Ja już niestety muszę kończyć, bo już która godzina jest. Także yy, zapraszam Was do następnego live'a.